Poranna kawa przy tak pięknym wschodzie słońca w małym miasteczku przy zachodniej granicy Polski smakuje całkiem inaczej niż w wielkim mieście. Zabieram Was dzisiaj na małą wycieczkę po moim rodzinnym mieście. Spędziłam tu pierwsze dwadzieścia lat swojego życia, a potem wyjechałam do wielkiego miasta, w którym jestem już prawie czterdzieści. Przyjeżdżam tutaj, bo tutaj jest moja mama, siostra z mężem i tutaj leży mój tatuś. Zobaczycie kilka fragmentów z tej małej, poniemieckiej osady. Kiedyś tu hodowano jedwabnika, rosły morwy, a potem to było miasto ceramików. Tak przepięknie wyglądał cmentarz w tym roku. Mnóstwo światełek. Wracam do domu. Oczyszczona rzeczka, pieniawka. <laughs> Nie tak dawno pływały tu jeszcze kaczki, teraz ich nie widać. Może wyprowadziły się gdzie indziej, ale i tak jest tutaj cisza i spokój. Można odetchnąć, odpocząć, a w nocy, w nocy jest tak ciemno, że widać miliony gwiazd na niebie. W mieście tego nie zobaczycie. I spało mi się w tym roku wyśmienicie.
Tak, ten domek już Wam kiedyś pokazywałam. Dom z tysiąc dziewięćset trzeciego roku. I stoi. A tuż obok stary zakład. <laughs> Prawda, że wygląda jak zamek? Mam nawet harcerza. <laughs> I kilka urywków jesieni w pracy. Zobaczcie, te przepiękne zwierzę-, zwierzątka wykonali moi seniorzy z patyków, z szyszek, z liści, z piórek. Tak niewiele trzeba, żeby stworzyć coś ciekawego. I dobraliśmy do tych zwierząt odpowiednie wiersze. Tu jesienny park i aniołki robione przez jedną z seniorek na szydełku. Na ścianach mamy jeże z pomponami, a nasza letnia panienka przeobraziła się w panienkę jesienną. A na naszym drzewie na świetlicy pożółkła liście. Nie wiem, czy Wam wspominałam, ale właśnie w pracy ostatnio tak dużo się dzieje, tak dużo rzeczy tworzymy razem z seniorami, że w domu no, nie robię nic. To znaczy się robię, ale idzie to tak mozolnie i z trudem, chociaż muszę skończyć pod koniec ym, listopada album dla koleżanki w pracy. No ale dobra, do brzegu. Teraz jesteśmy przy tworzeniu kartek i chciałam im dać troszeczkę haftu matematycznego, ale hmm, powiem Wam, jak to nam wyszło i od czego zaczęliśmy na samym początku. Więc haft matematyczny i to taka naprawdę bardzo uproszczona wersja będzie pewnie za chwilę. A na próby robiliśmy haftowane. Proszę bardzo, jak im pięknie wyszło. Haftowane bombki. I to są prace moich seniorów. I zobaczcie, co tu się dzieje. Wy uwierzycie? No, proszę, żebyście uwierzyli. Proszę bardzo, jak tu ładnie.
Więc takie karteczki powstają. Oczywiście najpierw zaczęliśmy od takich prostych. Podkleiliśmy to z tyłu, żeby było sztywniejsze. I, i się rozkręcamy, ale też musimy wziąć, ja muszę wziąć pod uwagę, że no, to ich motoryka mała i chore dłonie też nie mogą za długo tworzyć, a ostatnio chyba trochę, no tak, posiedzieliśmy z półtorej godzinki i właśnie powstały te piękne karteczki. Te wykorzystam, te są trochę za duże do tych kartek, bo tak wychodzi, chociaż no, zobaczę. Na razie odłożyłam je na bok. Te są też na pewno za długie, więc myślę, że zrobimy coś na dekoracji w, a, na dekoracji na naszej tablicy. No i tutaj mam jeszcze jedną, właśnie taki prosty haft matematyczny, żeby oni się też nie wystraszyli, więc nie chciałam na początek dawać bardzo trudnych rzeczy, więc wiecie, o, tak położymy. No i teraz karteczki, które trochę pokleiłam im w domu. Zobaczcie, na papierze takim właśnie skrzącym się są przepiękne te ich prace i nawet takie proste wygląda to na ploterze. Wydrukowałam i wydaje mi się, że nawet taka gałązka może być, ale muszę dorobić zielone. Tu są kolejne długie bombeczki. Kółeczka dorobiłam z papieru tego naszego lustrzanego. I tutaj też zielone gałązki muszę pododawać, bo mi brakło. Muszę wy-, wyciąć na ploterze w pracy. Także i takie, o, tu są delikatne. Wy się nie patrzcie, jejku, mam, ja mam tak teraz brudne dłonie, że aż wstyd cokolwiek mam pokazywać, ale naprawdę chyba powinnam wkładać rękawiczki, żeby was nie wystraszyć tymi moimi paznokciami. Znowu alergia, ja nie wiem, co mi jest lepiej, to zaraz gorzej. Więc teraz jeszcze z tych o powstaną karteczki i gałązki. I wydaje mi się, że całkiem sympatyczne kartki wyszły tym moim seniorom. Będziemy je teraz sklejać. Taki mały akcent świąteczny w listopadzie, bo ja na pewno prac świątecznych tworzyć nie będę. Już od dawna przestałam obchodzić święta. Już jakoś ta magia mi uciekła.